Witam Państwa serdecznie. Moje nazwisko Pawlikowski Kamil. E, dzisiaj jesteśmy na polu e, kapusty. Teraz uprawiamy maszyną Horsch. E, maszyna bardzo dobrze sobie radzi na, w tych warunkach. Warunki mamy dosyć specyficzne. E, jest to pole bardzo trudne do uprawy, ze względu na to, że mamy bardzo gliniasty teren, dużo kamieni i jest teren bardzo górzysty. Maszyna bardzo dobrze radzi sobie z wymieszaniem resztek pożniwnych. Byłem pewien, że będzie się zapychała, bo tak jak wcześniej testowaliśmy inne maszyny, zdarzało się, że maszyny się zapychały w takich trudnych warunkach, ale muszę przyznać, że maszyna bardzo sobie dobrze radzi.
Dzień dobry, Tomasz Towpik, dział wsparcia sprzedaży firmy Horsch w Polsce. Znajdujemy się na polu w gospodarstwie, które uprawia kapustę. Koło nas jest agregat HORSCH Terrano F X. Jest to agregat zębowy. Zauważamy potrzebę wśród rolników uprawiających warzywa, borykających się z dużą ilością resztek pożniwnych i głębokiej uprawy i jednocześnie dobrego wymieszania resztek pożniwnych. Stąd nasza odpowiedź na to zapotrzebowanie i prezentacja agregatów nie tylko serii F X, ale też większych, ale agregatów zębowych, które mogą uprawiać do dwudziestu pięciu centymetrów i jednocześnie bardzo dobrze mieszać, bo o to też głównie chodzi, właśnie wśród rolników uprawiających warzywa. Agregaty umożliwiają szerokie spektrum głębokości pracy. Zęby możemy wyposażyć zarówno w skrzydełka, które umożliwiają płytką uprawę, intensywne wymieszanie i podcięcie, jak też redlice wąskie, które umożliwiają głębokie spulchnienie i wymieszanie gleby z jednoczesnym wymieszaniem resztek pożniwnych nawet do dwudziestu centymetrów, co w uprawach warzywnych naszym zdaniem ma ogromne znaczenie. Agregat Terrano to trzybelkowy agregat uprawowy, którego grządziele, czyli, czyli redlice, umieszczone są na amortyzacji sprężynowej. Umożliwia ona praktycznie trzydzieści centymetrów wychyłu zęba w górę bez konieczności zrywania zabezpieczenia. Dzieje się tak dzięki podwójnym sprężynom, ponieważ zewnętrzna sprężyna jest mocniejsza, wewnętrzna jest słabsza, więc agregat uzyskuje pięćset pięćdziesiąt kilogramów siły wyzwolenia zęba płynnie i bez problemu. Ząb również szybko wraca. Trzy belki, dlatego zęby są rozstawione co trzydzieści centymetrów. Uzyskujemy równomierny przepływ masy między zębami i dzięki temu bardzo intensywny, też równomierny na całej szerokości efekt mieszania.
Agregaty HORSCH Terrano cechują się prostotą ustawień, obsługi, ale też możliwością różnorodnych ustawień. Poczynając od e, prostej mechanicznej e, regulacji głębokości roboczej poprzez klipsy, jest ona bardzo precyzyjna. Reguluje ustawienie wału względem sekcji roboczej poprzez hydrauliczną regulację, e, poprzez regulację talerzy e, wyrównujących, dosypujących i ich amortyzację, aż do możliwości wyboru różnych typów wałów. Tutaj mamy wał oponowy, natomiast do tego samego agregatu możemy zaoferować zarówno wał stalowy, pierścieniowy, jak i, jak i pełny wał ciężki, jak też wał e, poszerzony, więc e, również wał strunowy, lekki. Więc możemy stworzyć agregat idealnie pasujący do lokalnych warunków. Firma Horsch posiada szeroką paletę narzędzi uprawowych do płytkiej, zarówno do głębokiej uprawy, od trzech do praktycznie ośmiu metrów, a nawet dwunastu, e, więc wymagania każdego gospodarstwa jesteśmy w stanie spełnić.